Już się zbliżam ku 30, nie chcę, bo mentalnie mam mniej więcej dwudziestkę i nie wiem, co to będzie. Nie radzę sobie z wiekiem, zaraz mam 27, a ja wciąż jestem odepem. Już się zbliżam ku 30, nie chcę, bo mentalnie mam mniej więcej dwudziestkę i nie wiem, co to będzie. Nie radzę sobie z wiekiem, zaraz mam 27, a ja wciąż jestem odepem. Nie chcę, tak bardzo tego nie chcę. Nie chcę, tak bardzo tego nie chcę. Tęsknię za czasami, gdy pykałem se na plejce i wpadałem sobie spóźniony na lekcje. Teraz siedzę i mam głęboką depresję. To już nigdy mi nie przejdzie, więc śmiesznie. Wersy kurwa kleję, jeszcze gorsze niż na Eden. Prawda jest potworna, ja od zawsze byłem zjebem. Większość społeczeństwa reaguje na mnie śmiechem. Chciałbym stąd wyjebać, ale gdzie to za chuj nie wiem. Raczej nie Europa, może stan Dakota. I praca na polach ukoiłaby mą rozpacz. Lecz to tylko słowa, moje puste słowa. Potrzebuję porad, no a słyszę tylko sora, ale to nie moja brocha. Skończ polemizować i do góry głowa chłopak. No kurwa jego mać, jak tu niby wstać, skoro oparcia brak. Ej, pierdolić świat. Pierdolić świat. Ej, pierdolić świat.
Już się zbliżam ku 30, nie chcę, bo mentalnie mam mniej więcej dwudziestkę i nie wiem, co to będzie. Nie radzę sobie z wiekiem, zaraz mam 27.